Hejka wszystkim. Dzisiaj czeski U H Z. Jestem mniejszy na dwóch łapach. Robimy uszczelnienie. No bo już zaczął, zaczę, zaczęło na obrotnicy przepuszczać, sam się obracać na przechyłach. Jeszcze ten uszczelniacz w tym zaworku był zablokowany, bo go tu po prostu tu przychodzi w środek. Tu przychodzi w środek, to na tego, na ten, na tę przelotkę do spodu. No i to było wszystko zablokowane. Nie wiem, czy widać na nim, ale po prostu był częściowo wypluty, że wyszedł tam z tego rowka, który tam jest w środku na, ty, na tej obudowie. A tego to już jest po prostu wyrobiony ten wałek cały. No i pewno wszystko, bo to jest stare. Niestety tego już się nowego nie dostanie. Tak się to prezentuje. W razie czego to można to po prostu tylko jedynie spolerować, żeby lekko chodziło, nie wadziło, nie zacinało się. Dorobić takie, no to nie wiem, kto by to mógł dorobić, bo już chciałem u specjalisty, ale odmówił. Doradził tylko dopasowywać uszczelniacze, więc z jednego grubego, co był wypluty, tam są wsadzone dwa takie, no różnej średnicy. Zobaczymy, może się nie będzie zacinało. Zacinać się ręcznie tak nie zacina, zobaczymy w praktyce. Bo to jest ta odcinka ciśnienia cała, jak tłok dochodzi w jedną, w prawą stronę, bo tam z drugiej strony tak samo to jest, taki bloczek, ale z dodatkowym jakimś dopływem. No i demontujemy jeszcze tuleję. Już to sklejone porządnie. O, jest tam uszczelka taka papierowa dorabiana jak zwykle.
Masło maślane, bo to wody. Zbiornik duży, blacha metalowa, gdzieś to przecieka zawsze, nacieknie. Maślanka się zrobi. Przyrdzewieje jeszcze, no to i uszczelniacze. Niby zdrowe takie, ale bo to się co jakiś czas wymienia. Ale już po prostu same tuleje są porysowane od starości, od różnego dziadostwa, co w oleju się zawsze coś znajdzie. No i to leci. No jeszcze trzeba tę szynę przestawić, bo to w jedną stronę, bo, bo, bo było przestawiane, ale to jakoś nie wypaliło, bo za mało się obracał na lewą stronę. Może po prostu było o jednego zęba za dużo. Wcześniej się nie, nie domykał, nie chciał ciągnąć po prostu przy rozkładaniu. A jak przestawiłem, no to z kolei był ten start, że ciągnął, ale nie otwierał się tak, tak jak powinien. No, normalnie, normalnie to jest tak jak woda prawie. A dwa lata temu był wymieniany olej. Ten ładnie chodzi. Zero luzu, sprawny, odpukać. Nie rozbieramy, to się ino wydmucha, wypuka. A przecież tu się leje tylko, tylko i wyłącznie czysty hydrol z baniaków ze sklepu, nie jakieś tam z beczek podróby. A tu jest cała przyczyna awaryjności. Jest rysa przehamrane. A pod koniec tam tak dwie trzecie zryte takie. No i na tym przepuszcza. To niszczy ciągle uszczelniacz.
No i wyszło. Takie zmasakrowane, całe powykręcane. Nie wiadomo, jak to nazwać. Jak to miało ciągnąć, trzymać? O, o ten mały to jest, tu jest w porządku. I tu się prze, przestawi na, na jednego zęba. O, cała obrotnica. No i to widać na, tym, na głowicy. No coś po prostu musiało tam być metalicznego. No. Po tygodniu czekania mamy uszczelniacze. Były zamawiane na sklep. Także możemy składać. Taka śmietanka wycieka ze zbiornika zamiast oleju. Takie paczku z filtra się potrafi nazbierać. Trzecia godzina po spuszczeniu oleju ze zbiornika, a tu się robi praktycznie drugie wiadereczko wody. To jest woda. Ile tego jeszcze gdzieś jest w układzie? Rozkręcimy przewody co, co niektóre, bo tu nie da się tak, żeby to wszystko wimento zeszło, ale co się da, to się jeszcze przedmucha. Zawsze coś zostanie. No chodzić to chodziło, tylko po prostu nie rozwalony był tłok.
Działa. Nie ucieka. No cóż, no reszta, reszta wycieku musi zostać, bo nie ma czasu na to. No tłoki już, tak jak mówię, wszystko wyjechane jest, stare, ponad piętnaście lat u mnie, a to już było z, Bóg wie ile z którego roku. Także wszystko wyczaskane. Uszczelniacze to już niewiele dają na wymianie i na razie musi być. A czas goni, no to robimy tak jak jest. Funkcję swoją spełnia, tak? To hejka i do następnego.